Hej! Zanim zaczniemy, chciałbym podrzucić wam Instagrama dla tych, którzy wolą poznać mnie jako kogoś więcej niż kota z internetu. Zapraszam. Czy ktoś jeszcze pojmuje, czym powinien być prawdziwy horror? Ktokolwiek? Czy ktoś pojmuje, że horror nie polega ani na lejących się wnętrznościach, ani na wyskakiwaniu szkaradnej mordy co kilka sekund? Horror to abstrakcja. W prawdziwym horrorze lękamy się nieznanego. Lękamy się dziwnej istoty, nieprzewidywalnej, czegoś, czego nie możemy pojąć. Ludzkość od zawsze bała się tego, czego nie rozumie. Także dziś przedstawię wam legendę o prawdziwej istocie z horroru. O Siren Head. Siren Head to istota, którą zapoczątkował artysta Trevor Henderson. Przedstawia ona humanoida zbudowanego ze starej postrzępionej skóry, żył oraz drutów. Charakterystycznym fragmentem jego budowy jest głowa, która nadała mu jego przydomek. Na zdecydowanie zbyt długiej szyi posiada syreny alarmowe. Jednak widywany był również z głową imitującą lampę uliczną. Mimo posiadania zębów w głośnikach syreny, nie pożera swych ofiar. Zwłoki nieszczęśników mają na sobie deformacje, jakie towarzyszą wystawianiu ciała na zabójcze dla niego głośne dźwięki. Siren Head ma wabić swoje ofiary, odtwarzając ze swej głowy odgłosy otoczenia, głosy ludzi lub inne dźwięki, które mogą nas wabić. Zdaje się czytać w myślach ofiary na tyle, by bezbłędnie odgadnąć, co cię do niego przyciągnie. Nie wiemy, czemu ma zabijać. Ponoć jednak zwierzęta są mu obojętne. Atakuje jedynie ludzi. Nie wiemy dlaczego. Nie wiemy, czym jest. Nie wiemy, skąd się wziął. Nie wiemy, jak go zniszczyć. I nie wiemy, gdzie może teraz przebywać. Widzicie? To właśnie znaczy horror.